Polacy, którzy przez lata cenili jego dziennikarską pracę, będą zdruzgotani. Redaktor zmarł po długotrwałej walce z ciężką chorobą. Miał jedynie pięćdziesiąt cztery lata. Polacy mogli trafiać na liczne teksty Marka Świercza w takich mediach, jak Polska The Times, Dziennik Zachodni czy Gazeta Opolska. Dziennikarz współpracował także z Radiem ZET, a w ostatnim czasie piastował funkcję koordynatora redakcji publicystyki w Radiu Opole. Poza tym prowadził aż cztery programy poranne, Niedzielną Lożę Radiową, Poglądy i osądy, W cztery oczy oraz Lożę Radiową. Polacy przez lata wsłuchiwali się w głos Marka Świercza, prywatnie miłośnik Milesa Davisa i podobnych mu wielkich nieobecnych. Żywi również nieuleczalną słabość do The Rolling Stones i Keitha Richardsa, który od paru dekad dowodzi, że stary człowiek i może. Czego też życzy sobie oraz szanownym słuchaczom, pisał sam o sobie. Świercz zmarł trzynastego lutego o poranku. Miał jedynie pięćdziesiąt cztery lata. Od dłuższego czasu zmagał się jednak z poważną chorobą, która to właśnie najpewniej byłą przyczyną jego śmierci. Przykre wieści z Opola dzisiaj grzeje, jeden. Tragiczne wiadomości z zagranicy. Złamał warunki kwarantanny, nie mieli dla niego litości, nie żyje dwa. Dramatyczne doniesienia od rodziny Kamila Glika. Śmierć przyszła zbyt wcześnie, nie żyje cudowna osoba trzy. Na wakacjach schudła minus siedemnaście kilogramów. Odchudziła ją ta roślina. Sprawdź, na razie do mediów nie dotarły jeszcze szczegóły dotyczące ostatniego pożegnania dziennikarza. Zapewne jego rodzina i przyjaciele już wkrótce ogłoszą, kiedy i gdzie zostanie pochowany. Do bliskich Świercza spływają liczne wyrazy współczucia oraz wsparcia z całego kraju.
My także dołączamy się do tych kondolencji. Najlepsze newsy dnia, źródło, Radio Opole. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.